Pyk, mam carycę, tutaj mam wroga, tu mam enemy. No ja mam dużo wrogów w życiu. Tu mam wroga, tu mam wroga. Ale ja robię tak, pyk, pyk, pyk. Siema, siema, pozdrowienia z podziemia.
These bonds aren't broken.
Siema, siema, witam cię serdecznie, przyjacielu. Siema, siema, o tej porze każdy wypić może. O ty Watsoniaro! O nie, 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 nie. Hopsasa. Tu jest Blue Haze T V, o tak. Mamy zabijakę, patrzcie, co robimy, pa, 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 pa. Eliminated, eliminated. Patrzcie, wszyscy nas się boją teraz na serwerze, czajcie to? O tak, fragi lecą jak szalone. I robimy bang, bang, oj, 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 oj. Będzie fejzowała, będzie fejzowała. Trzeba złapać wratkę, tak nie może być, że nam byle wratka ucieka tak naprawdę tutaj z miejsca zdarzenia, kochani.
Recharging shields.
Tryb komentatora, let's go! Oj, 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 mamy jednak kolejnego potencjalnego adwersarza. Oj, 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 co to był za strzał z Peacekeepera, proszę państwa, no złożył mnie jak akordeon cygan pod blokiem. Zostajemy tutaj podniesieni przez Bloodhound. Czy ta Bloodhound będzie grała teamowo? Oczywiście, że tak. Ja szybko użyję mojego zestawu medycznego, aczkolwiek powoli kończy mi się amunicja w każdym zestawie broni tutaj, jaki mamy dostępny. Mamy również do dyspozycji zestaw Feniksa. Ten nam się przyda tutaj, żeby go wyekwipować.
The champion fell.
O, tutaj mamy altern- flatline, który jest oczywiście pusty, bo jak żeby inaczej.
They did not deserve the title.
Czemu miałby być pełny? Ja też nie rozumiem, czemu miałby być pełny. Mamy L-Stara. I dosłownie jedna pestka z L-Stara wystarczyła, żeby tutaj wyjaśnić Walkirię, która chciała sobie bawić się w podlotki.
We routed that squad. Hardly a challenge.
Octane nas nie widział, my możemy spokojnie sobie tutaj podejść wrogów. Tutaj seria wlatuje z Havoka.
Shield cracked.
Havok bardzo mocna broń w tym sezonie, przypominam, proszę państwa. Będzie trzeba wyjaśnić kolejnych recydywistów na tym serwerze. Tutaj szybko lutujemy, co mamy tylko do dyspozycji. Na szczęście wszystko idzie jak z, z płatka. Mamy kolejnych wrogów, które próbu- próbują tutaj wejść od, od tej strony.
I have caught them.
Seria z Havoka numer jeden i numer dwa, ale nie wystarczyła, żeby
Enemy down.
tutaj pokonać przeciwnika.
Another enemy falls.
Ale nic nie szkodzi, szybko swapujemy broń.
On us.
Czy będzie pusty kew? Oczywiście, że jest pusty kew, bo jak żeby inaczej. Czy ja mogę zdążyć tutaj użyć Feniksa?
Putting a Phoenix kit to
Oczywiście, że tak. Proszę państwa, niebywałe, co tu się dzieje na tym meczu. To są poważne gry, to są poważne L G S-y.
standing by for care package.
Zaraz tutaj będą podchodzić.
Ja mam med.
Idziemy na cichego, szybki loot, szybkie sprawdzanie zawartości pojemników zostawionych przez naszych przeciwników. Nie czuję, że rymuję, kochani, ale to jest prawda. Tłoni bomb, ja wierzę.
These ties bind. Caught like a rat in a trap.
Serio?
Thermite out.
Oczywiście jest to postać Rave. Jak żeby inaczej. Jeszcze nie użyła swojej taktycznej umiejętności, czyli wyjścia z serwera.
Enemy's shield.
Troszeczkę mnie zastanawia, czemu tak się stało, ale widzę, że jeszcze jej drużyna jest przy życiu. Szybko musimy uciec. Użyć wszelkich możliwych zestawów do uzdrawiania. Proszę państwa, mamy apteczkę. Jej zawartość wstrzykujemy sobie w żyłę, jednakże to jest symulakrum, więc ona chyba nie ma żył, ale beka z niej. Szybko tutaj sprawdzamy, co, co za dobrocie jeszcze czekają na nas w zawartościach różnych skrzynek. Boosted Loader, nasza Bloodhound mówi. Proszę państwa, czyżby to była kolejna wygrana w Apex Legends? Widzowie, czekam na wasze opinie. Czy to może się ziścić? Szybki reload w wykonaniu gracza Misiecon. Pochodzi on z kraju Polska, taki kraj w środkowej Europie. Tam Apex Legends niestety nie jest popularny. Tam jak dzieciaki widzą, że leci samolot, to myśli, że U F O przelatuje. Tam dzieciaki grają niestety tylko w Fortnite. No niestety taka sytuacja. Pierwsza runda się zamyka. Sześć składów na mapie, szesnaście osób. Szybka matematyka. Dwóch osób na pewno brakuje. Zostaje teraz piętnaście składów. Został wyeliminowany skład, który był wybrakowany. I właśnie zwiesiła mi gra w tym momencie. Bardzo, bardzo dziwny moment, dziwna sytuacja. Co tu się właśnie stało? Miałem dosłownie na muszce mojego celownika, mojego przeciwnika. I kładziemy w pięknym stylu właśnie jednego przeciwnika.
Cracked. Cracked. Enemy killed.
Niestety nie mam pojęcia naprawdę, co tam się stało. Mieliśmy piękną sytuację, której nie mogliśmy wykorzystać w pełni.
They will be found.
Myślę, że to nie jest najlepszy pomysł być poza strefą, ponieważ mamy tutaj dwa zespoły, które nie należą do sojuszniczych.
Shield.
Need to recharge my shields.
But watch it there. Come on, heal, heal, heal.
Czy powinniśmy przechodzić tędy? Zaraz się przekonamy. Skan w wykonaniu Blatki. Sprawdzam teren. Oczywiście przeciwnicy tutaj za pomocą Ultimate'a Valkyrie postanowili zbiec z miejsca zdarzenia. Słuch po nich zaginął, ale nie na długo. Zaraz ich znajdziemy w jakimś innym zakątku mapy. Taką przynajmniej mam nadzieję. Została minuta do zakończenia drugiej rundy, a dokładnie do rozpoczęcia zamykania ringu z drugiej rundy.
The ring is distant. Trust the winds.
Czy my możemy tutaj się jakoś spozycjonować w bezpieczny sposób?
Healing.
Czy będziemy mieli zajście przeciwników od tak zwanej dupy strony? Nie mam pojęcia. dwieście czterdzieści pozycji, dwa peacekeepery.
Shotgun. Peacekeeper. Peacekeeper.
Weź tyle nie gadaj. Ja tutaj robię profesjonalne komentowanie meczu w Apex Legends. Ty niszczysz mi marzenia. Co jest z tymi peacekeeperami? Dlaczego? Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji, iż Apex wszedł za mocno. Po obejrzeniu Fade już myślę, że jestem najlepszy? Ja też tak mam.
Care package being delivered.
Ja ostatnio Fade'a sobie oglądam właśnie, żeby
Standing by for care package.
chociaż poudawać, że umiem w tą grę.
Taking fire. Let's put you in a bind.
A potem robię coś takiego, że mi się włącza koło emotek.
Thermite out. Arcstar out. Recharging shields. Taking damage.
Okej.
Shield cracked. Reload. Shields are depleted. Recharging. Taking fire. These ties bind.
They spotted me. I'm taking shots.
Enemy killed.
Proszę państwa, co się dzieje? Jaka akcja tutaj wydarzyła się na środkowej części mapy?
Recharging shield.
Ktoś jeszcze próbuje strzelać do Jake'a z zespołu R A C C. Jednakże tam mamy kolejny zespół przeciwnika.
Ties bind.
Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Panowie i panie oczywiście, jeśli tu jakieś oglądają tę grę. Paweł udaje, że jesteś youtuberem. <laughs> Blue Haze T V? Ej, my nie graliśmy z nim przed chwilą? Czy już mi się po prostu uniwersum psuje?
Reloading.
Proszę państwa, to jest koniec, właśnie wygraliśmy kolejny mecz w Apex Legendy, proszę państwa, i zrobiliśmy to jeszcze w zakończeniu drugiej strefy.
You are the Apex Champions.
Szybkie czyszczenie serwera, to była znowu druga gra z Blue Haste'em? Tak mi się kojarzy. Przecież to ta sama gra, a przepraszam, po prostu dysonans czasowy nastąpił w mojej głowie.